Mam dzisiaj wielką przyjemność przedstawić Wam ten XVIII-wieczny dwór znajdujący się zaledwie 30 km od Poznania. Zapraszam, przekonajcie się sami. Witamy w Studzieńcu. W tym niezwykłym miejscu historia przenika naturę. Tylko 30 km od Poznania i godzina drogi od portu lotniczego Ławica. Tu w XVIII-wiecznym dworze Kierskich odkrywasz piękno przeszłości w otoczeniu, które inspiruje. Dwór z 1760 roku to architektoniczna perełka. 540 m2 przestrzeni, 11 pomieszczeń, w tym 6 sypialni z łazienkami. Miejsce, które do tej pory przeszło już część prac remontowych, obecnie czeka na nowego właściciela, który doda mu nowe życie zgodnie ze swoją wizją. Oprócz wnętrz mamy do dyspozycji ponad 3 hektary parku z 30 gatunkami drzew, stawem, malowniczą górką widokową, idealne miejsca dla spokojnego relaksu. Posiadłość zapewnia spokój w otoczeniu przyrody. Wyobraź sobie butikowe spa, unikatową restaurację, czy po prostu wyjątkowe miejsce do spędzania czasu z rodziną, z bliskimi na co dzień. Ta posiadłość łączy przestronność z niepowtarzalnym klimatem, oferując szerokie możliwości. Bliskość jezior, plaż, lasów dodaje dodatkowego uroku tej lokalizacji. To miejsce zaprasza do relaksu i do przygody. Jeśli jesteś gotowy odkryć możliwości tej posiadłości, to jest to miejsce więcej niż inwestycja. Jest to miejsce z duszą, które czeka na nowego inwestora. Jeśli jesteś zainteresowany tą ofertą, zapraszamy do kontaktu po więcej informacji.